<laughs> Chyba nie. <laughs>
Ale oni nas dają. Nice.
Nice. Dobra, bo to...
Kurwa, neta sekund. Dzizio się teleportuje, kurwa.
Rewa mam, rewa mam.
Nice! To mnie bombiłeś, uposiu.
I my tych poddaliśmy.
No to mnie bombiłeś. No frajerze, no. Myślałem, że zaraz ban poleci.
Leci zawias na trzeciego. Jak mnie zlutujesz.